Hamujemy, hamujemy i jedziemy tu w prawo.
Dobra.
Tu delikatnie, nie przed zakrętem. Jedynka. I co? Kierunkowskaz w prawo. Popatrz, jadą tramwaje. No i teraz zobacz, kręcimy, kręcimy, nie pod prąd, nie pod prąd.
Jedzie coś?
Nie. Co ty się mnie pytasz?
Nie, dobra.
Kto ma patrzeć?
No patrz, jak jesteś po tamtej stronie, to pomagaj.
Oj. <laughs> Słuchaj, no nie, aż tak bardzo to nie.
Aaa! Czekaj, czekaj, dobra, o tak.
Dobrze, jedziemy teraz prosto.
Boże, to dziecko mnie stresuje.
Ale ono idzie chodnikiem.
No ale mnie stresuje, bo idzie za blisko jezdni, wiesz? A tu tak,
A gdzie ma iść?
nie wiem, gdzieś indziej.
No.
No dobra.
I co?
Nie zabijemy dziecka.
I znowu robisz to samo. Hop.
Ach, no.
No. To te kół to będzie później.
Ile tych skrzyżowań po prostu.
No, są znaki poziome, bo jest brak oznakowania pionowego, prawda?
Dobra, o, tam ktoś jedzie, ale jest jeszcze daleko.
O. I dlatego trzeba
Mhm.
się zatrzymać, jeżeli mamy ograniczoną widoczność, prawda? No i co robimy? A kierunkowskazy w celu ominięcia pojazdów? Prawy kierunek w lewo, jak jedziemy? O.
Już niepotrzebne, tak?
Mhm.
Ano nie.